Jesteśmy przedsiębiorczym samorządem, nie boimy się wyzwań, inwestujemy w infrastrukturę, która sprzyja rozwojowi biznesu. Jesteśmy otwarci na współpracę z przedsiębiorcami. To właśnie dlatego u nas rozbudowuje się jedna z największych hut szkła w Europie oraz holding zbrojeniowy Grupa Niewiadów. Jesteśmy też liderami w pozyskiwaniu funduszy zewnętrznych. Tylko w ostatnich kilku miesiącach pozyskaliśmy ponad 50 milionów złotych z funduszy europejskich. Dbamy również o komfort życia mieszkańców. Wybudowaliśmy największy w Polsce basen ekologiczny, a teraz inwestujemy w pracownię sztucznej inteligencji dla naszych szkół. A według rankingu Rzeczpospolitej i SGH jesteśmy trzecią gminą w Polsce. Bo przedsiębiorczość to dla nas nie tylko hasło, to sposób działania, to wspólna praca samorządu, mieszkańców i przedsiębiorców.